Bracia i siostry, Ewangelia to jest dobra nowina. Dzisiaj Pan Jezus kontynuuje to, co wczoraj się działo w rozmowie z bogatym młodzieńcem. Pamiętamy, że odszedł zasmucony. Ci, którzy badają Pismo Święte, zwracają uwagę, że ten młodzieniec, który odchodzi zasmucony, to jest tam wyraz taki grecki, który oznacza, oznacza smutek rodzącej kobiety. Zatem ten człowiek odchodzi zasmucony, ale coś się w nim rodzi. Słowo, które powiedział Pan Jezus, zostało w nim zasiane i tam się dzieje. I to jest ta dobra nowina. Pan Bóg, Panu Bogu nie przeszkadza to, że dzieją się w nas przeróżne procesy, że jeszcze Go nie rozumiemy i pewno nie, nie zrozumiemy do końca naszych dni, że jeszcze jakoś niegotowi jesteśmy na Jego miłość. Może właśnie dlatego Kościół daje nam dzisiaj te dwa fragmenty, które ze sobą korespondują właśnie w tym kluczu. Gedeon sprawdza Pana Boga. I nic dziwnego, że go sprawdza. Dlatego, że jak pamiętamy wczorajsze czytanie pierwsze, to na Izraelitów spadło bardzo wiele nieszczęść, ponieważ nie byli wierni Panu Bogu. I Pan Bóg dopuścił na to, żeby te nieszczęścia ich dotykały. I w, tych, w tym czytaniu wczorajszym usłyszeliśmy, że, że Pan Bóg nie był z Izraelem, ale właśnie dlatego, że było tam wiele grzechów. Gedeon doświadczył bardzo wiele konsekwencji grzechów swojego ludu. Dlatego słuszne jest, tak patrząc po ludzku, jego niedowierzanie. Czy to faktycznie Pan Bóg wysyła swojego posłańca? A jak to się stanie? Przecież mój lud jest tak słaby, tak mały. Pan Bóg oczywiście w swojej ekonomii znowu wybiera do swoich dzieł tych maluczkich, tych najmniejszych, tych, którzy nawet sami sobie nie ufają. I bardzo dobrze, bo mają zaufać Panu Bogu, a nie samu sobie, a nie samemu sobie.
I zobaczmy, że Panu Bogu to nie przeszkadza, że my jesteśmy w takim właśnie procesie odkry- odkrywania Pana Boga, że nie do końca jeszcze potrafimy Go odkryć, nie do końca usłyszeć Jego głos. A Pan Bóg mówi, tłumaczy i niezwykła jest Jego cierpliwość. W kontekście właśnie tych dzisiejszych czytań możemy bardziej chyba jeszcze zrozumieć to, co święty Paweł pisze. Miłość cierpliwa jest. Z jaką cierpliwością Bóg podchodzi do Gedeona, z jaką cierpliwością Pan Jezus tłumaczy świętemu Piotrowi. A co takiego tłumaczy? Tłumaczy, że jeszcze nie rozumie, a już wszystko ma, bo jest z nim. I to jest właśnie ta tajemnica, której nie był w stanie też odkryć i brat, starszy brat syna marnotrawnego. Co odkrył syn marnotrawny? Że potrzebuje właśnie ojca. Starszy brat jeszcze nie rozumiał. Ale to jest właśnie to. Pan Jezus szanuje to, że Piotr jeszcze tego nie odkrywa, jeszcze tego do końca nie widzi, że On jest największym skarbem, że On jest największym darem dla niego. Szanuje to, że jest właśnie w tym procesie poznawania Boga i jeszcze wielu rzeczy nie widzi. Nasz Pan Bóg jest właśnie taki kochany i cierpliwy. I szanuje to, że jeszcze jesteśmy w drodze. Ale jednocześnie zaprasza nas do tego, byśmy Go odkrywali. Byśmy odkryli właśnie to, że On jest największym darem, że oprócz Niego nic więcej nie potrzebujemy. Jak być z Nim, wpatrywać się w Niego, słuchać Jego głosu, wypełniać Jego wolę. To jest wszystko, co potrzebujemy. Kiedy przychodzimy na Eucharystię i widzimy ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, to jest wszystko, co nam potrzebne.
Pan Bóg szanuje to, że może jeszcze tego do końca nie widzimy. Może do końca tego jeszcze nie odkrywamy. Proszę Pana Boga o łaskę, abyśmy jak najszybciej odkryli owo obdarowanie Nim. Amen.